Rozpoczyna się budowa kolejnego wielopoziomowego parkingu. Zarząd Portu Morskiego we współpracy z firmą Interparking Polska Spółka z o.o. zrealizują inwestycję budowy budynku parkingowo-usługowego na 365 miejsc parkingowych.
Mimo wakacji nie zwalniamy tempa inwestycyjnego w naszym mieście. Jak Państwo widzicie za naszymi plecami rozpoczęła się już budowa kolejnego, jednego spośród czterech parkingów wielopoziomowych w naszym mieście. Parking przy ulicy Kamiennej ma szansę do końca roku przyjąć ponad 325 aut, a parking, którego budowa właśnie rozpoczyna się, będzie przygotowany na 365 aut.
Co ważne, prace będą się odbywały na terenie portu i nie wpłyną na dodatkowe obciążenie układu komunikacyjnego tej części miasta. Wielopoziomowy parking zajmie zaledwie 1% powierzchni całego portu zarządzanego przez spółkę.
Chcemy ten proces budowlany przeprowadzić sprawnie. Liczymy na to, że uda się otworzyć parking w połowie przyszłego roku, licząc się z tym, że oczywiście mogą wystąpić różne okoliczności. Zobaczymy, dołożymy wszelkich starań. Parking będzie miał ponad 365 miejsc postojowych, stanowiska do ładowania samochodów elektrycznych, na dole powierzchnie usługowe, na parterze. Będzie wyposażony we wszelkie nowoczesne systemy parkingowe, z którymi mamy bardzo dużo doświadczenia.
Obiekt będzie stanowił uzupełnienie docelowej zabudowy w ciągu ulic Portowej i Towarowej, a budynek będzie stanowić część składową nowej zabudowy i infrastruktury związanej z modernizacją części portu.
Tutaj jest to działalność portu, która wpisuje się w funkcję miastotwórczą portu. Port bierze udział w wielu projektach, które może na co dzień nie są odczuwalne dla mieszkańców bezpośrednio.
Koszt wybudowania parkingu poniesie podmiot prywatny, natomiast Zarząd Portu Morskiego w ramach umowy udostępnił teren pod budowę i zarządzanie parkingiem. Po zakończeniu umowy wybudowany obiekt przejdzie na własność spółki.